Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku o zdrowiu kobiet bez tabu. Odcinku, który chciałbym zrobić trochę nietypowo. Chciałbym, żebyście to panie stworzyły ten odcinek swoimi komentarzami. Przeszliśmy w Polsce przez pierwszy lockdown wywołany epidemią wirusa SARS. Znacząco zmieniły się warunki pracy nasze jako lekarzy, warunki pracy położnych na porodówkach. I zmieniły się warunki, w których panie rodzicie. Wprowadzono zakaz porodów rodzinnych i zostałyście panie same. Brak wsparcia ze strony partnera dla kobiety rodzącej to naprawdę duże obciążenie emocjonalne. To poczucie czasami osamotnienia, wyobcowania, personel ubrany jak kosmici, ograniczający kontakt z pacjentką do minimum. To naprawdę położyło się cieniem na polskie położnictwo w ubiegłym roku. Na szczęście mamy już rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, pierwszy rok pandemii za sobą, pierwsze doświadczenia. Część personelu, znakomita większość personelu jest już zaszczepiona. Część pacjentów, osób wspierających rodzące na porodówkach przeszła wirusa, bądź też została zaszczepiona i wróciliśmy do praktyki porodów rodzinnych. Przynajmniej znakomita większość szpitali wróciła do praktyki porodów rodzinnych. Oczywiście są pewne restrykcje związane z obecnością osób towarzyszących rodzącej, dotyczące to, czy to kwestii zabezpieczenia środki ochrony osobistej, czy czasu, jaki mogą spędzić z rodzącą i noworodkiem na porodówce, ograniczeń w odwiedzinach. To generalnie odwiedziny na oddziałach położniczych w tej chwili praktycznie w całej Polsce są wstrzymane. Część szpitali wymagała od partnerów potwierdzenia testem genetycznym tego, że nie są zarażeni. No w tej chwili praktycznie chyba to już jest zarzucone w większości szpitali. Jeżeli są wykonywane testy, są to najczęściej szybkie testy antygenowe. W pewien sposób przyzwyczailiśmy się już do tej sytuacji, ale jak wynika z krótkiego przeglądu prasy i komentarzy w prasie, nie wszędzie te restrykcyjne podejście zostało poluzowane. Dlatego chciałbym, abyście panie skomentowały pod tym materiałem wasze doświadczenia, opisały wasze doświadczenia związane z porodem w czasie pandemii. Czy umożliwiono wam kontakt z dzieckiem bezpośrednio po porodzie? Czy wymagano testów? Czy szpital nie robił problemów z obecnością osoby towarzyszącej? Zapraszam Was do komentowania Do lajkowania, może nie do hejtowania, bo ja spodziewam się, że wiele wyleje się żalu na nas, lekarzy, na położne, na warunki, w których rodziłyście, ale dla nas to jest ważny materiał, który pozwoli nam i zmodyfikować nasze postępowanie i polepszyć tą opiekę, którą mamy Wam zapewnić na porodówkach. Zapraszam do komentowania, zapraszam do lajkowania i do subskrypcji. Wszystkiego dobrego.